Jesteśmy już po konferencji prasowej i po walce Tomasza Drwala, polskiej gwiazdy M M A. Tomek, udźwignąłeś presję, bo jednak, no, co by nie powiedzieć, przegrana Michała wprowadziła troszkę, troszkę nerwowości tutaj w poczynania organizatorów. Widzowie spodziewali się zwycięstwa, no niestety Michałowi się nie udało, natomiast no, tobie potoczyła się ta walka, może nie, niekoniecznie od początku dobrze, ale co byś powiedział o niej? Jak, jak, jak planowałeś? Czy to było zgodne z założeniami?
Znaczy plan był taki, żeby podjąć tę walkę w stójce, no widać było, że, że, że mało było boksu z jego strony i tylko to polowanie na te wejścia w nogi, no tak naprawdę z tej, z tych pleców sobie dość dobrze radziłem. No mnie, mnie troszkę zdeprawował ten ból w tym kolanie, bo naprawdę poczułem, że mi idzie na bok te kolano w pierwszej rundzie i tak już asekuracyjnie troszkę, no te wybrony, to wszystko, no i poza tym no strasznie silny, strasznie silny gość, no i to dlatego jest, to jest tak jak przerzucać jakieś tony żelastwa i nagle wszyscy oczekują, że ktoś będzie pięknie, dynamicznie boksował. No, no nie da rady, no trzeba troszkę odczekać, troszkę wyluzować te ręce, nabrać tlenu i dopiero przyboksować, no a mówię, no naprawdę silny gość, no, strasznie silny gość. No.
Jak byś zanalizował tą pierwszą rundę? Pamiętasz?
No nie bardzo, <laughs> zanalizuję, jak ją zobaczę, no zawsze tak jest, że po prostu to tak szybko tak się dzieje, chodzi. Myślę, że w tej pierwszej rundzie nie działo się za dużo, no to, że byłem tylko na, na plecach, no i coś tam pozadawałem jakieś ciosy, poza tym, no te liny jakoś tak wpadłem, że, że on, on mnie miał znowu, to jak gdyby mnie ten ring uratował, ale to troszkę jest nie fair, no bo ja wyciąg- wypadłem tam nogą, no i trzeba było walkę przenieść, no nie wiadomo jak ją też zacząć, no nie, bo zaczynać taką walkę, że on mnie ma, trzyma mnie do suplesa i zaczynasz od takiej pozycji stójki, no to jest właśnie ten mały mankament ringu, no, że tak samo ja go miałem tam w dosiadzie czy coś i trzeba było, trzeba było na środek przenosić, no i
W, w odróżnieniu, Tomek, od tych wcześniejszych twoich walk, które widzieliśmy w U F C, stosunkowo mało było uderzeń jednak na początku te, te, tej walki.
no bo ja wiedziałem, że on będzie strzelał w wjazdy w nogi, no i też no takie zaczynanie walki i pójście na całość, no też może się skończyć tak, że on po prostu z kontry wchodzi, tym bardziej, że no dużo robiłem na, na obozie, gdzie byłem z Jankiem Błachowiczem właśnie, to mnie zawsze gubiło, że ja w dużych rękawicach yy, wszedłem w niego, a on zawsze się tylko cofnął, wystrzelił z nogi i, i w trakcie na przykład jednej rundy miał trzy obalenia, no nie, no i po prostu to jest tak, że myślę, że ciosy też powinny być punktowane w M M A, jak każdy pojedynczy cios, który doszedł, powinien być tak samo punktowany jak każde obalenie. Wtedy zawodnicy nie skupialiby się na obaleniach, które no, zabiera zdrowia, zwłaszcza jak ktoś je wybroni, to już by się tak e, nie czekaliby typowo na, na to wejście w nogi, żeby obalić, no bo z obalenia jest punkt, a, a z ciosów tak naprawdę, no nie wiem na jakiej zasadzie jest to punktowane, na pewno jest to punktowane tak, że cios i jest punkt, no nie.
Tomek, a przejdźmy do tej ostatniej akcji twojej. Seria ciosów i potem no, mordercze uderzenia, bo było ich bardzo dużo.
Dobijałeś już do końca, widać było, że nie odpuścisz, dopóki sędzia nie, nie przerwie.
Znaczy, wiesz, no życie mnie nauczyło, że po prostu ja widziałem, że ten, że ten chłopak już, yy, że on już krzyczy, że, że nie, żeby przerwać to, a tutaj ewidentnie jest wina sędziego i, i po prostu nie wybaczyłbym sobie czegoś takiego, bo raz w życiu coś takiego miałem, że przestałem, a sędzia jak gdyby wznowił walkę od stójki, no nie? Albo było też, <laughs> miałem też taką sytuację, że na przykład sędzia zaczął gościa liczyć, no nie? Do dziesięciu i go po czym go podniósł, no to też, to jest takie,
Tomek, gratulujemy zwycięstwa, gratulujemy zwycięstwa, a jakbyś, jeśli chodzi o i pozostałych zawodników, udało ci się zobaczyć jakąkolwiek walkę, walkę Michała?
no właśnie przywilejem tego, że walczysz ostatni, <laughs> jest to, że nie, że nie widzisz żadnych walk i, i no nic nie mogę powiedzieć. No będę to oglądał na wideo gdzieś pewnie, to, to wtedy będę coś wiedział. No na pewno swoją walkę też zobaczę. Szczególnie chcę zobaczyć, jak te kolano gdzieś tam, czy, czy było w ogóle widać, że mi uciekło, czy nie, bo naprawdę się wystraszyłem tego, bo
Powiedz, co czujesz po pięciu latach przerwy w startach w Polsce i powrocie, no i tak udanym powrocie po, po trudnej walce, bo nie była to no, łatwa walka, tak?
no, generalnie fajnie jest walczyć w Polsce wśród Polaków i tak dalej, no. Widać, że się ten sport tutaj rozwija, jakaś, jakieś grono fanów się ciągle poszerza i mam nadzieję, że w końcu się z tym wstrzelimy tak, że, że ten sport coś będzie znaczył i w ogóle będzie odbierany jako sport, a nie zwykłe jakieś mordobicie, bo, bo jeżeli chodzi o presję i o, ten, o jakość zawodników, to kwestia doboru to na przykład nie ma różnicy, czy ktoś jest z Litwy, czy z Rosji, bo daję sobie głowę uciąć, że jest ktoś na Syberii, który, kto nie jest wypromowany, kto nie jest znany, a pewnie by pozamiatał niejednego w U F C. No, taka jest niestety prawda. Amerykanie mają tą swoją siłę przeżycia, że wierzą w Amerykanów, promują ich mimo wszystko i z nich robią prawdziwe światowe gwiazdy, bo jak jesteś gwiazdą w Ameryce, to, to jesteś gwiazdą na świecie tak naprawdę.
A powiedz, Tomek, takie pytanie, które pewnie zadaje ci mnóstwo dziennikarzy i, i kiedy zamierzasz powrócić? Czy to zwycięstwo na przykład po, przybliży cię do tego, do tego powrotu do U F C, o którym na pewno marzysz?
No na pewno jakiś tam, jakiś tam krok jest po tej walce, ale to jeszcze to nie jest powiedziane, bo teraz z tego co wiem, to coś się tam wszystko zmienia. Strikeforce został wykupiony, oni mają swoją jak gdyby listę zawodników, jakieś mają normy. No mieliśmy ostatnio, też się strasznie się zdziwiłem, że Jewtuszko został skreślony też, bo no trochę nie w porządku, bo tak naprawdę jest to, jest to, jest to wielka organizacja i też trzeba się troszkę poobijać, oswoić się z tym, z tymi, z tą machiną całą po prostu, no nie?
Po jednej walce zaledwie, tak?
I tu kurczę, no po drugiej walce go zwalniają, tym bardziej, że pierwszą mają ładną, to tą drugą, nawet jakby ją nie dał dobrej walki, to powinien mieć szansę jakoś się dodatkowo jakoś właśnie się gdzieś tam zawalczyć jeszcze, no nie?
Dodatkowy bonus. No ale nic, dzięki tobie udało się dzisiaj te polskie M M A dźwignąć, bo po serii porażek, no była jednak seria porażek polskich zawodników, dotkliwa, wielu, wielu już mierzyło bardzo wysoko, no niestety jak się okazało, że, że jednak przegrać można zawsze, to jest taki sport, tu, tutaj nie ma, nie ma co mówić.
Była.
Nie ma, no wszystko się może zdarzyć, jak w tej piosence, albo widziałem ptaka cień.
Mamy nadzieję, że to zwycięstwo Tomka Drwala przybliży, przybliży nas do złotej serii polskiego M M A i teraz zaczną się same zwycięstwa. Tomek, dziękujemy jeszcze raz dla naszych czytelników.
Jo.
Tomasz Drwal, gwiazda wieczoru na gali Fighters Arena Łódź.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich czytelników FightSportu.
Dziękuję bardzo.